Cześć, jestem Radek Smolarek, a dzisiaj znajdujemy się we Wieluniu w siedzibie producenta naczep Gras. Nasza firma zajmuje się produkcją naczep wywrotek, typowo pod klienta. Wysokość, długość, kubatura, jaką sobie klient wybierze. Na rynku jesteśmy prawie 20 lat. Obecne warunki na rynku pracy wymusiły na nas wymyślenia sposobu, aby przyspieszyć proces produkcji oraz zmniejszyć potrzeby na pracownika, aby wykonać niektóre elementy. Pomocą do rozwiązania tego problemu jest po prostu mechanizacja niektórych procesów przy produkcji. Świetnym rozwiązaniem tutaj jest właśnie ploter firmy Martex. Przed kupieniem plotera firmy Martex duża część produkcji była robiona poza naszym zakładem, bądź też wykonywana na innych, bardziej prymitywnych narzędziach. Produkcja bez plotera plazmowego była bardzo czasochłonna i wymagała większego zaangażowania ludzi do tego. Dzisiaj dużo się zmieniło. Firmę Martex znalazłem na portalu internetowym. Były dosyć duże obawy przed zakupem sprzętu, gdyż jest to ploter plazmowy, który wymaga obsługi programów komputerowych. Po prostu baliśmy się, że nie będzie miał kto tego obsłużyć. Co pomogło rozwiać te obawy? No rozmowa z Martexem, oglądanie filmików na YouTube, jak to się obsługuje. Po obejrzeniu tych filmików pomyślałem sobie, że to są na pewno przede wszystkim bardzo duże możliwości. Po drugie, że to nie będzie chyba takie ciężkie. Wybrałem się do firmy Martex, no i tam na miejscu panowie pokazali mi tak wstępnie, jak się obsługuje tą maszynę, jak to po prostu wygląda w życiu, ponieważ wcześniej nawet w ręku plazmy nie trzymałem. Analizowałem kilka ofert z różnych firm. W zasadzie patrząc po opiniach internetowych czy obsłudze maszyny, padło na spotkanie firmy Martex. Po spotkaniu w zasadzie decyzja była natychmiastowa i od razu złożyliśmy zamówienie na maszynę. Specyfikację stołu podpowiedziała nam firma Martex, gdyż my tak naprawdę powiedzieliśmy, co potrzebujemy, co mamy do zrobienia, a oni pomogli wybrać nam zakres, który po prostu będzie do nas najlepiej dobrany. Zestaw, który kupiliśmy, składa się z trzech elementów. Jest to po prostu stół roboczy, szafa z komputerem, czyli sterownia, no i źródło plazmy Hypertherm. Ploter przyjechał do nas transportem od producenta, został tutaj u nas rozładowany. Z pomocą pana z firmy Martex został on uruchomiony, a oczywiście zaraz po uruchomieniu przeprowadził nam szkolenie.